Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Może nie chciałbym od razu strącić z góry mojego sąsiada, który oznajmiłby mi, że jest prorokiem, ale obawiam się, że mógłbym mieć z tym mały problem. Każdy z naszego otoczenia może stać się bardziej znany od nas i już tylko z tym faktem mamy problem. A co dopiero, jeśli wybierze go Bóg? Przecież my wiemy, że On jest taki i owaki i to pewnie jakaś pomyłka. Nie, to nie jest pomyłka, bo Bóg się nie myli. To po pierwsze. Po drugie, przecież tyle razy słyszeliśmy, żeby dostrzegać Jezusa w drugim człowieku. I nie chodzi tylko o kogoś z telewizji, z innego miasta czy państwa. Mowa również o tych, których znamy od wielu lat. I pewnie to jest najtrudniejsze, ale może to jest recepta na nasze relacje z bliskimi. Codziennie z pokorą odkrywać ich na nowo, odrzucać uprzedzenia i z delikatnością słuchać tego, co chcą nam powiedzieć.